Uniosło ją, rura.
Uniesienie dostało. Dwudziestka. Tam by się za ten kona, jakby za dupę złapał, tylko że ta dupa nie wystaje.
Dobra, chodź pan,
Jak już pójdzie, to już może pójść.
to nie wiem, jak my to odczepimy, ale...
To się zastanowimy później, jak nie, to... Jak nie, to...
Dawaj, dawaj.
No już do środka całkiem Wisły będzie.
No.
Lecimy do Dubaju!
Komuś innemu się wpierdoli.
O!
Na Tomanta niech będzie.
<laughs> Z pozdrowieniami dla Tomanta. Nadchodzi, uważaj! Bądź czujny!
Nie pod nos.
A Tomant nie płynie nam?
Kontruj bardziej w górę Wisły.
Nie, to nie on. Zaraz będzie płynął.
Kontruj bardziej w górę Wisły.
Gdzie jest góra Wisły?
Bo teraz płyniemy tak jakby płyniemy sobie w dół. Kontruj tam napierdala, tam, tam, tam.
Idziemy z całej siły. W Dubaju akcja ratunkowa.
Habibi, come to
Zabieracz zestawów pokonany.